Nie myłam włosów przez trzy dni, bo słyszałam, że brudne włosy lepiej znoszą farbowanie.
To bardzo częsty mit. Niestety w rzeczywistości mocno zabrudzona skóra głowy i przetłuszczone włosy są barierą ochronną dla włosa, która blokuje dostęp kosmetyków do struktury włosa.
Czyli powinnam umyć włosy przed farbowaniem.
Tak, ale dzień wcześniej. Mycie w dniu wizyty może powodować podrażnienie skóry głowy. Myjemy dzień przed wizytą, żeby się naprodukowała troszeczkę ta warstwa lipidowa na skórze, natomiast ona nam nie zablokuje dostępu kosmetyków do struktury włosa.
Rany, nikt mi tego wcześniej nikt tak nie powiedział. Zawsze chodziłam z tłustymi włosami na farbowanie.
Jeśli klientka przychodzi z przetłuszczonymi lub mocno brudnymi włosami, to dla nas wyzwanie. Farba może łapać nierównomiernie, zabieg chemiczny może podrażnić bardziej skórę głowy, a efekt końcowy nie będzie idealny. Dlatego edukuj swoich klientów. Przed wizytą musi być włos delikatnie umyty, bez intensywnego masażu skóry głowy. Tylko wtedy macie czystą bazę do pracy, a klientka czuje, że trafiła do profesjonalistów. Jeśli chcesz się wyróżniać, zaobserwuj nas.